Cześć, witajcie w gameplayu z gry Bus Driver. I zapraszam na dalszą część. Okej, dzisiaj gramy w ten właśnie symulator, który jest przed oczyma duszy mojej. Aha. Dobra, to zacznijmy od tego pierwszego etapu. Tym pierwszym zadaniem jest opanowanie podstaw prowadzenia autobusów. Jedna ze szkół zorganizowała zawody pływackie w miejscowym Sport Center. Zabierz wszystkie dzieciaki i dostarcz bezpiecznie na basen. Uważaj na inne pojazdy, a przede wszystkim na dzieci. Enter. Zacznijmy grać. I tak, i cała gra polega na tym, że mamy dowieść pasażerów w wybrane miejsce. I to jest moje pierwsze starcie właśnie z tą grą. Jak to się... Muszę sobie tylko sprawdzić. Tu też jest chyba coś takiego jak kierunkowskaz. A zapewne jest. Ja sobie tylko muszę sprawdzić, jak to się... Nie, dobra. Na razie mamy ich tutaj odwieźć. To co, jedziemy? O kurde. Mamy ich bezpiecznie dowieźć w wybrane miejsce. Teraz na razie nikogo nie ma. Aha, minus 10. Przekroczenie prędkości, fajnie. Aha, jeszcze przekroczenie pasa bez kierunkowskazu. Ojej. Kierowca autobusu to ja nie będę na pewno. No i nagrywam ten symulator. Symulatory są ostatnio popularne. Hamuję. Okej. Enterem się te drzwi otwiera. Za co minus 216? Okej, tego nie ogarnąłem. Ludzie zostali. Okej, premia plus 100 na przystanku. Okej, ludzi zostawiłem na przystanku. To nie jest kulturalne.
No trudno, nie wiem, ile tu można iść maksymalnie. Ja tak będę szedł gdzieś cały czas około 20. Jeszcze 10 metrów. Okej, czerwone światło, pasowałoby się zatrzymać. Tutaj też widziałem, że jak czytałem recenzję tej gry, to... Okej, depnijmy mu tutaj. Jak czytałem recenzję tej gry, tutaj chodzi nawet o hamowanie. Premia za zielone światło. O, za zielone, okej. Nie wiem, o co tutaj chodzi ze zmianą kierunkowskazu. Okej, tutaj mamy oznaczone stopniowe hamowanie, także bardzo fajnie. Okej, jedziemy. No, to już tutaj też. O, tak się zmienia, to fajnie bardzo. Zmienia się tutaj tymi nawiasami nad enterem. Jasne. Przecież puściłem ten kierunkowskaz. Oni mi tu będą wmawiali, że nie puściłem, a ja puściłem, naprawdę. Zmienimy sobie tutaj ten pas. No, wreszcie premia. Już nie jesteśmy na minusie przynajmniej. Na zero chyba wyjdziemy. Nie, nie na zero. Na plus nawet. A to plus 3. O Jezus, nie wyrobię. <laughs> Tak. Czyli ogólnie wszystko wiemy. Ich tylko tutaj zostawimy i widzimy się w następnej rundzie. Nie, nie wyrobię. Jasne. Wsteczny tutaj trzeba włączyć w grę. Nic nie jedzie za nami.
O, fajnie, obczaiłem, jak jest klakson. Dobra, widzimy się w następnej. Dobra, teraz już jesteśmy na jakiejś stacji, z tego co tutaj widać. Podjedźmy sobie tutaj pod tych człowieków. Co tutaj są? I sami teraz jesteśmy, to mogliśmy troszkę przyspieszyć. I już, okej, jedziemy. Teraz już trzeba się... Ten autobus jest już troszkę lepszy. Tędy trzeba jechać, okej. Dobry kierunkowskaz, Jezu. Jednak taką krową to się tak ciężko złożyć. Co? Przekroczenie pasa, tak? Dokładnie. Trudno, zdarza się. Teraz mi się pasa nie opłaca zmieniać, bo już dojeżdżamy. Teraz żebyśmy tylko sobie dobrze wyhamowali. Ja już ogólnie puszczam. Zredukował nas na trójkę. Dobra, już dojeżdżamy. No i co? Gra będzie się pojawiała na pewno na live'ach. Będzie na pewno ciekawie. Słyszałem, że jakieś mody można wgrać, nowe mapy, jakichś znanych okolic, znanych terenów, znanych miast. Może i nawet. I będzie po prostu można się tak grać, no. Każdy wie, o czym mówię. Jedziemy. Okej. Gdzie teraz trzeba w lewo? Okej, to ja sobie bym pas zmienił. Czerwony mamy. Okej, zielony. O, same premie jest. Zmiana pasa. Aha, oczywiście jest. Wreszcie sama premia wyszła.
Zmienimy sobie pas na ten, chociaż zapewne będziemy... Tutaj jakieś okolice lotniska, tak mi się wydaje, coś... Takie horyzonty, taki klimat. Zawsze wiadukty mi się jakoś... Nie, tutaj już nie wolno jechać przecież. Wiadukty, no airport, a jak? Ogólnie orientację w terenie to ja mam dobrą. <laughs> Western School. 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 <laughs> Jak to brzmi w ogóle. Masakra. I zostawimy... O, już tutaj widzę, dojeżdżamy. To jest na innym pasie. O, prawie się pokaże kierunkowskazem. O, idzie jakiś ziomek. No i... <laughs> Tak się awaryjne puszcza. Już mniej więcej sobie wszystko obczaiłem. Co i jak. Także będziemy mogli sobie już luźnie grać w tą grę. Znaczy, nie będzie, wiecie, wielu let's play, nie będzie tych 1000 let's play. O, nie wyrobię. Jasne. Ja się zapatrzyłem. Nie. Okej. A więc zostawię to tutaj i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko.